Rozdział 15. Aksjomaty hermetyczne. Posiadanie wiedzy, dopóki nie towarzyszy mu jej ukazywanie w działaniu, jest jak trzymanie kosztownych metali, próżną i głupią rzeczą. Wiedza, tak jak bogactwo, musi być używana. Prawo użycia jest uniwersalne i ten, kto je narusza, cierpi z powodu swego konfliktu z naturalnymi siłami. Kybalion. Nauki hermetyczne, chociaż zawsze są bezpiecznie zamknięte w umysłach szczęśliwych ich posiadaczy, z wymienionych wyżej powodów nigdy nie powinny być jedynie przechowywane i utajnione. Prawo użycia żyje w naukach, jak widać w odniesieniu do powyższego cytatu z Kybaliona, który stwierdza to wyraźnie. Wiedza bez jej używania i wyrażania jest rzeczą próżną, nie dającą żadnej korzyści swemu posiadaczowi czy rasie. Strzeż się mentalnego marnotrawstwa i wprowadzaj w czyn to, czego się nauczyłeś. Studiuj aksjomaty i aforyzmy, lecz również je praktykuj. Niżej podajemy kilka z ważniejszych aksjomatów hermetycznych pochodzących z Kybaliona, dodając do każdego kilka komentarzy. Przyjmij je, praktykuj i używaj, gdyż nie staną się twoje, dopóki ich nie użyjesz. By zmienić swój nastrój lub stan mentalny, zmień swoją wibrację. Kybalion. Osoba może zmienić swoje mentalne wibracje wysiłkiem woli w kierunku celowego ustawienia uwagi na bardziej pożądany stan. Wola kieruje uwagą, uwaga zmienia wibracje. Kultywuj sztukę uwagi poprzez swoją wolę, a rozwiążesz tajemnicę opanowania nastrojów i stanów mentalnych. By zniszczyć niechcianą częstotliwość mentalnej wibracji, użyj prawa biegunowości i skoncentruj się na przeciwnym biegunie, który zamierzasz osiągnąć. Zlikwiduj to, co niepożądane, zmieniając jego polaryzację. Kybalion. Jest to jedna z najważniejszych formuł hermetycznych. Oparta jest na prawdziwych naukowych zasadach. Ukazaliśmy, że stan mentalny i jego przeciwieństwo są jedynie dwoma biegunami jednej rzeczy i że poprzez mentalną transmutację można tę polaryzację odwrócić. Zasada ta jest znana współczesnym psychologom, którzy stosują ją do zrywania z niepożądanymi nawykami, zachęcając uczniów do koncentrowania się na przeciwnej własności. Jeśli masz w sobie strach, to nie marnuj czasu próbując zabić ten strach, lecz kultywuj jakość odwagi, a strach zniknie. Niektórzy pisarze wyrażali tę ideę dobitnie, używając przykładu ciemnego pokoju.
Nie musisz odganiać czy wyrzucać ciemności, a jedynie otwierając okiennicę, wpuścić światło, by znikła ciemność. Aby zlikwidować negatywną wartość, skoncentruj się na pozytywnym biegunie tej samej wartości, a wibracje stopniowo zmienią negatywne w pozytywne, aż staniesz się spolaryzowany na pozytywnym biegunie zamiast na negatywnym. Odwrotność tego jest również prawdziwa, o czym przekonało się wiele osób ku ich rozpaczy, kiedy pozwolili sobie zbyt długo wibrować na negatywnym biegunie rzeczy. Zmieniając swoją polaryzację, opanowujesz swoje nastroje, zmieniasz swoje stany mentalne, odnawiasz swoją dyspozycję i budujesz charakter. Wiele z mentalnego opanowania zaawansowanych hermetyków dzieje się dzięki temu zastosowaniu polaryzacji, która jest jednym z najważniejszych aspektów mentalnej transmutacji. Pamiętaj o aksjomacie hermetycznym, cytowanym już wcześniej, który mówi: umysł, tak samo jak metale i elementy, może być transmutowany od stanu do stanu, od stopnia do stopnia, od uwarunkowania do uwarunkowania, od bieguna do bieguna, od wibracji do wibracji. Kybalion. Opanowanie polaryzacji jest opanowaniem podstawowych zasad mentalnej transmutacji bądź mentalnej alchemii, gdyż dopóki osoba nie posiądzie sztuki zmiany własnej polaryzacji, będzie niezdolna do wpływania na swoje środowisko. Zrozumienie tej zasady umożliwia zmianę własnej biegunowości, tak samo jak i biegunowości innych osób, jeśli poświęci się czas, uwagę, naukę i praktykę potrzebną do opanowania tej sztuki. To prawo jest prawdziwe, lecz uzyskane rezultaty zależą od trwałej cierpliwości i praktyki ucznia. Rytm można zneutralizować, stosując sztukę polaryzacji, Kybalion. Jak tłumaczyliśmy w poprzednich rozdziałach, hermetycy utrzymują, że prawo rytmu ukazuje się na płaszczyźnie mentalnej tak samo jak na płaszczyźnie fizycznej i że oszałamiające następstwo nastrojów, uczuć, emocji i innych stanów mentalnych spowodowane jest zwrotnym ruchem mentalnego wahadła, które zabiera nas z jednego ekstremum uczuć do drugiego. Hermetycy uczą również, że prawo neutralizacji pozwala osobie w wielkim stopniu pokazywać działania rytmu w świadomości. Jak już wyjaśniliśmy, istnieje wyższa płaszczyzna świadomości, tak samo jak zwykła niższa płaszczyzna, a mistrz, wznosząc się mentalnie na wyższą płaszczyznę, powoduje, że ruch mentalnego wahadła ukazuje się na niższej płaszczyźnie, a on sam, istniejąc na wyższej, ucieka świadomości ruchu wstecznego.
Jest to efektem spolaryzowania się na wyższą jaźń, a tym samym wzniesienia mentalnych wibracji ego ponad te zwykłe płaszczyzny świadomości. Jest to podobne do wzniesienia się ponad jakąś rzecz i pozwolenia, by przeszła pod tobą. Zaawansowany hermetyk polaryzuje się na pozytywnym biegunie swojego istnienia, biegunie jestem, a nie na biegunie osobowości, a poprzez odmawianie i zaprzeczanie działaniu rytmu wznosi się ponad swoją płaszczyznę świadomości. Stojąc trwale w swoim stwierdzeniu istnienia, pozwala wahadłu cofnąć się na niższej płaszczyźnie bez zmiany własnej polaryzacji. Dokonywane jest to przez wszystkie osoby, które osiągnęły jakikolwiek stopień panowania nad sobą, niezależnie od tego, czy rozumieją to prawo, czy nie. Takie osoby po prostu odmawiają bycia przenoszonym przez wahadło nastroju i emocji oraz przez mocne zapewnienie wyższości, pozostają oni spolaryzowani na biegunie pozytywnym. Mistrz oczywiście osiąga dużo większy stopień zdolności, gdyż rozumie on prawo, które pokonuje prawem wyższym i poprzez użycie swej woli osiąga on taki stopień równowagi i niezmienności mentalnej, który wydaje się niewiarygodnym dla tych, którzy pozwalają, by mentalne wahadło nastrojów i uczuć przenosiło ich w przód i w tył. Jednak zawsze pamiętaj, że nie niszczysz prawa rytmu, gdyż jest ono niezniszczalne. Jedynie pokonujesz jedno prawo, przeciwważąc je innym, przez co równowaga zostaje zachowana. Prawa równowagi i przeciwwagi działają na płaszczyźnie mentalnej tak samo jak i na fizycznej, a zrozumienie tych praw umożliwia danej osobie dokonywać tego, co zdaje się być odrzucaniem praw, podczas gdy jest to jedynie używanie przeciwwagi. Nic nie wymyka się prawu przyczyny i skutku, lecz istnieje wiele płaszczyzn przyczynowości i można używać wyższych praw do pokonywania praw niższych. Kybalion. Rozumiejąc praktykę polaryzacji, hermetycy wznoszą się na wyższą płaszczyznę przyczynowości i tym samym przeciwważą prawa niższych płaszczyzn. Wznosząc się ponad płaszczyznę zwykłych przyczyn, sami stają się w pewnym stopniu przyczynami, zamiast być jedynie przedmiotem ich działania. Będąc w stanie panować nad swoimi nastrojami i uczuciami oraz będąc w stanie neutralizować rytm, co już wyjaśniliśmy, są oni w stanie w dużej mierze uciekać działaniu przyczyny i skutku na zwyczajnej płaszczyźnie. Masy ludzi są przenoszone, posłuszne swemu środowisku, woli i pragnieniom innych, silniejszych od siebie, działaniu wrodzonych tendencji, sugestiom i innym zewnętrznym przyczynom, które poruszają nimi jak pionkami na szachownicy życia.
Wznosząc się ponad te przyczyny, zaawansowani hermetycy szukają wyższej płaszczyzny mentalnego działania, a dominując swoje nastroje, emocje, impulsy i uczucia, tworzą dla siebie nowe charaktery, wartości i moce, którymi pokonują swoje zwyczajne środowisko, tym samym stając się graczami zamiast pionkami. Tacy ludzie pomagają prowadzić grę życia, a nie są przenoszeni w różne strony przez silniejsze wpływy, moce i wole. Oni używają prawa przyczyny i skutku, a nie prawo używa ich. Oczywiście nawet najwyżsi są przedmiotem prawa, gdyż ukazuje się ono na wyższych płaszczyznach, lecz na niższych płaszczyznach działania są oni mistrzami, zamiast niewolnikami. Kybalion mówi: mądrzy służą na wyższym, lecz rządzą na niższym. Są posłuszni prawu pochodzącemu z góry, lecz na swojej własnej płaszczyźnie i na niższych rządzą i wydają rozkazy. A jednak robiąc to, tworzą oni część tego prawa, a nie przeciwstawiają się mu. Mądry człowiek wchodzi w prawo i rozumiejąc jego działanie, używa go, zamiast być jego ślepym niewolnikiem. Tak samo jak uzdolniony pływak skręca tu i tam, przemieszczając się tam, gdzie chce, zamiast być jak kłoda, która jest bezwolnie przenoszona przez wodę, tak samo można porównać człowieka mądrego do przeciętnego. A jednak zarówno pływak, jak i kłoda, mądry i głupiec są przedmiotem prawa. Ten, kto to rozumie, jest już na drodze do bycia mistrzem, Kybalion. Na zakończenie pozwolimy sobie ponownie zwrócić uwagę na ten aksjomat hermetyczny. Prawdziwa transmutacja hermetyczna jest sztuką mentalną. Kybalion. W powyższym aksjomacie hermetycy uczą, że wielkie dzieło wpływania na środowisko jest dokonywane poprzez moc mentalną. Wszechświat jest w pełni mentalny, więc może być rządzony jedynie przez mentalność. I w tej prawdzie można odnaleźć wytłumaczenie wszystkich zjawisk i manifestacji różnych mocy mentalnych, które przyciągają tak wiele uwagi i badań w tych wczesnych latach XX wieku. U podstawy nauk różnych kultowych szkół zawsze trwale pozostaje zasada mentalnej substancji wszechświata. Jeśli wszechświat jest w swojej substancjalnej naturze mentalny, to mentalna transmutacja musi zmieniać jego uwarunkowania i zjawiska. Jeśli wszechświat jest mentalny, to umysł musi być najwyższą mocą wpływającą na jego zjawiska. Jeśli się to rozumie, to wszystkie tak zwane cuda widzi się tym, czym są naprawdę. Wszystko jest umysłem, wszechświat jest mentalny. Kybalion.